Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku z gry Dying Light. Ostatnio zrobiliśmy misję dla Gaziego. Teraz przejdziemy do kolejnej misji pobocznej. Tutaj wejdziemy sobie już w zadania i weźmiemy sobie, zrobimy zadanie widzenie tunelowe. Uda się na bazar i znajdź Aziza. Ktoś wypuszcza w górę czerwony dym. Wygląda to jak sygnał, sygnał zrzutu i może zwabić zbirów Raisa. Lepiej ostrzegam tego kogoś, zanim dojdzie i zanim, zanim sobie napyta biedy. A tutaj mamy misję poboczną, którą chwyciłem ostatnio, całkiem przypadkiem. Kto zakręcił kurek? Kto znajdź fortecę Jeffa za, za stacją kolejową. A to jej nie chwyciłem, ona była, tylko że nie była tak, nie była oznaczona, bo nie miałem jej zaznaczonej i ja przypadkiem tam poszedłem nieświadomie. Dobra, to robimy tą misję, kto zakręcił kurek w takim razie. Pomów z Jeffem. Gdzie on będzie? Trzeba będzie zjechać na dół na pewno. Zjedziemy. Nie wiem, czy robić odcinek właśnie z tych, z tych, z tych dodatkowych punktów typu właśnie zdobywanie tych, z tych bezpiecznych stref, czy zrobić to na streamie. Zobaczymy. Gdzie mamy Jeffa? Tutaj. Wychodzimy stąd. Jak my tu w ogóle z brońmi wyglądamy? Mamy tasak do wołowiny, jej niebieski ma dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli niebieskie są lepsze. F sześć. Co ja mogę mu dodać? Fechmistrz da mi tyle, a mistrz da mi tyle. Tu mi da większe wyważenie, poręczność plus trzydzieści sześć, a tu dziewiętnaście. Dobra, dawajcie tego fechmistrza tu wsadzimy. I F sześć. I damy e, mistrza. A, to ulepszymy na maksa. Tych ulepszeń jest wszędzie od chuja i ciut ciut, także nie ma się co martwić. Wejdźmy sobie jeszcze do sklepu. Posprzedajmy, posprzedawajmy sobie dodatkowe itemy. jedenaście kaw możemy sprzedać za dziewięćset. Papierosy sprzedaj wszystko i git. Mam dwa pistolety dziewięć milimetrów, sto osiemdziesiąt pięć i dwieście czterdzieści siedem. Ten sprzedamy. Ok, o, czy pistolety w ogóle się zużywają? Nie mam pojęcia. To też sprzedamy. I czy mogę, co w ogóle mogę kupić? Tu mamy siekierę, pistolety, które mają po sto dziewięćdziesiąt sześć damage'a. Ten łuk mnie ciekawi ogólnie. Ja go sobie później przetestuję. Tutaj jeszcze jest siekiera, która ma sto dwadzieścia sześć damage'a.
Mam dla ciebie ekstra ofertę.
Powoli w końcu mamy jakieś bronie, które dają nam tutaj rozsądny sposób rozgrywki. Maczeta korka. Maczetę korka tak naprawdę możemy zdjąć, bo jest już nam za bardzo niepotrzebna. Ja zaraz zobaczę jeszcze, ile w ogóle damage'a ma ta maczeta z areny. Ma? Nie wiem ile ma, bo, bo nie możemy jej na razie. Maczeta z areny. Możemy ją naprawić. Yy, tu, tu, maczeta z areny ma sto siedem, więc nie najgorzej. Not bad.
Gdzie mamy tasak z ulepszeniami? Dawaj, dobra, zostawimy sobie ten tasak. On ma trzy razy, możemy go naprawić. Więc nawet, nawet. I idziemy do Jeffa. Pomówimy z Jeffem i zobaczymy, jak możemy zaszkodzić ludziom Raisa jeszcze dodatkowo. W jakiś sposób im tam modyfikując te narkotyki, które oni chcieli sobie wytworzyć z tego przepisu, który zdobyłem. <clears throat> W sumie powiem wam nawet szczerze, że jak nie ma szybkiej podróży, no chyba że ona potem gdzieś jest tutaj, kurwa, do odblokowania, nie? Wcale bym się nie zdziwił, jak ona gdzieś tu w umiejętnościach jest do odblokowania, ta szybka podróż, żeby można było podróżować. Mistrz tarcz, kotwiczka dopiero tutaj na dwunastym poziomie. Zwinne łapy, poziom zwinności, siły i legendy. Nie wiem, jak mam tą legendę nadal włączyć. Czy ona się później z jakimś czasem odblokuje i będę mógł jej używać, czy nie? Nie mam pojęcia. Ale też te strefy, teraz tak sobie pomyślałem, że jak robię tutaj te misje poboczne i... Zdychaj, kurwo. Odejdźcie ode mnie. Ja musiałem zabić, bo ona ciągle za mną by latała, jak tu idę tą ulicą. O ja pierdolę. Ile tego tu jest. Ale to jest gdzieś tutaj. Dobra, wejdźmy do góry w takim razie. Bach. Tutaj gdzieś jest kryjówka Jeffa. dziesięć metrów. Tam na górze. Czy ja muszę wejść tutaj? Myślałem, że mnie to może przypadkiem uszkodzić. O, jest i Jeff.
To wieża Fortu Jefferson i będziecie mnie tytułować komandorem Jeffem. Ja tu ustalam zasady, czy to jasne? Nie Brecken, nie Rais, to Jeffowo albo Jefflandia. Jeffowa wola, albo nowy Jeff.
Jefflandia! Tytuł odcinka to będzie Jefflandia.
Słuchaj, Jeff. Była jakaś awaria, w całym mieście nie ma gazu.
Komandorze Jeff. A to tak, to byłem ja.
Ty odłączyłeś gaz?
Ej, nie, to nie była misja z tymi narkotykami?
Aby dokończyć instalację muru apokalipsy w Forcie Jefferson, musiałem tymczasowo odciąć dopływ gazu cywilom.
Już teraz zgłupiałem.
Ale już skończyłem, więc możesz go przywrócić.
To chyba twój obowiązek.
Nie da rady. Jestem niezastąpiony, muszę tu zostać. Będziemy musieli wysłać kogoś mało znaczącego.
<clears throat> Komandorze, zgłaszam się na ochotnika.
Dobry z was żołnierz, kimkolwiek jesteście. Żal będzie was stracić. Musicie odkręcić wszystkie zawory sterujące przepływem, jak również główną śluzę rozrządczą. Potem zameldujecie się u mnie, a ja przywrócę ciśnienie. I nie dajcie się zabić. Będziecie mieli okazję być świadkami wzniesienia muru apokalipsy.
Pokaż mi te zadania.
Yy... A nie, no to ja pojebałem zadania po prostu. Znajdź łódkę, udaj się na bazar i znajdź Aziza. No dobra.
Ojejku, jejku.
Yy, odblokować kurki musimy wszystkie, tak?
Nie mogę do...
I jak one są daleko od siebie?
Nazywa...
Jeden jest na tej autostradzie chyba. Yy, tu, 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 tu do góry wejdziemy. Tak? To jest ten? Tak, to jest chyba ten? Zgadza się. Trzeba się dostać tutaj na górę. Spróbujemy tu wejść. Tędy, tak, udało się, całe szczęście. Tutaj w ogóle coś wybuchło. Jest rozwalony ten most. Nie, nie jest rozwalony. Wydawało mi się, to po prostu ciężarówka tu wjechała. To jest pod spodem! Jak ja mam teraz tam zejść, żeby się nie zabić? Dobra, udało się, już myślałem, że nie trafię. No chyba was coś kurwa pogrzało w tym momencie. Ja se pójdę. Nie, kurwa! No i to już mi się nie podoba. Jeb, napierdalam te zombie jak leci. No tu jest kolejny. Dobra, gdzie jest ten kurek, który muszę... Muszę zakręcić czy odkręcić? Tutaj. Ale tu zrobimy kolejny myk podobny jak wcześniej. Eee... Koktajle Mołotowa. Wytworzymy sobie Z dwa. Damy sobie to w ekwipunek. Eee, a, no już mam. Nie, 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 bo mnie zabije kutafong jeden. Dobra. Ej, te niektóre zombie mają więcej H P niż same wirale. Dobra, teraz się powinno udać.
Dobra, zrobione. Hmm, hmm, hmm. Te misje poboczne niby się takie proste wydają, ale koniec końców tak nie jest. Yy, teraz tak, zadania, plany. Muszę wytworzyć apteczkę. I kolejny punkt. Kolejny punkt znajduje się gdzieś tutaj, ale ten jest chyba bliżej, więc może oznaczmy sobie najpierw ten. I idziemy tam. Ja chyba wiem mniej więcej, gdzie jest jeden punkt, bo tam parę razy przechodziłem, ale nie zorientowałem się, że to jest to. Że to jest to, sorry. Zrobimy tak. Mam nadzieję, że tam nie będzie za dużo tego dziadostwa. O, i mamy naszego kolegę strażaka nawet. Jak my się mamy tam dostać? Już widzę nawet, którędy. Fajnie, bo jest tylko on tam. To jest jedyny plus. Tyle, że on jest kurewsko mocny. Ej, jemu to nic nie robi, bo on ma strój strażaka. Jebniemy mu z tego? Ała, ale mi pół H P mi zajebał. Ej, no i on na taką odległość nie chwyta? Przecież to ma taki mały obszar działania, że... Co jest? No chore to jest. Te misje są pierdolnięte niektóre. No i ja nie mam gdzie tutaj spierdolić tak naprawdę. Lecz się. <laughs> No kurwa. Nie no, popierdolony to jest. Chyba to jest dobra met... Aj, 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 nie zdążyłem skoczyć. Pokaż mi jeszcze tylko tak. Ekwipunek. Wojskowy nóż do rzucania. Choć powiem wam szczerze, wiecie co ja zrobię? Bo tutaj nikt nie wleci, nie?
Ja wiem, że one się tu zlecą dookoła, ale generalnie problem będą miały, żeby tutaj wejść. Nie pomyślałem o tym wcześniej. O kurwa, skończyło mi się coś do picia, będę musiał sobie zaraz coś dolać. Hmm. Pewnie nie mogę apteczki. No nie mogę. Ale mogę petardy. Petardami sobie ich odciągnę. <clears throat> Ekwipunek. Gdzie mamy te petardy w takim razie? Hmm, petardy. A, mamy już w tym. Ja nie mogę tędy wyjść? I załatwiony temat. Żegnam was, moi drodzy, z tej imprezy. Tu jeszcze viral lata. Dawaj tutaj to, tego uratujemy. Kurwa, czemu niektórzy mają więcej H P niż wszyscy razem wzięci? Jeb. Ja nie będę tu z nim stał jak debil przez pół godziny i czaskał tych zombie. Idziemy po kolejny kurek odkręcić, a nie. Dobra. Przejdziemy sobie tutaj. Gdzie on w ogóle jest? On jest obok tego mostu, chyba gdzieś tam do góry. Tak mi się wydaje, że trzeba będzie się wdrapać. Damy radę tędy? Na razie nie widzę, żeby była taka możliwość. Trzeba to jakoś obejść. Ale tu jest, dobra, tu jest obejście tego, więc możemy wejść do góry. Nie ma tragedii. Jestem w kiepskim stanie zdrowotnym. A, no tak. Bo mnie tam te wirale poskładały. No nie, jeszcze mnie kurwa jeden goni. No chodź, chodź tutaj, kurwo. No, pinda. Nie mam alkoholu, nie? Nie wiem, co zdobyłem. Plany? Gazy mi brakuje tak naprawdę, nie alkoholu.
Znowu musimy tutaj przejść, gdzie ostatnio. I on jest dosłownie tam, nie? Ta, dosłownie tam na samej górze. Mamy punkt umiejętności znowu do rozdania. Dwa nawet punkty umiejętności mamy do rozdania. Atak przez ramię. Zmniejsza obrażenia odnoszone przy upadku. Po schwytaniu może szybciej wyrwać się gryzoniom. Dobra, to sobie damy póki co. Poziom siły mamy znowu. Koncentracja. Mm. W tym celu naciśnij, przytrzymaj C. Mhm. <laughs> Nie wiem co dać. Potężny atak dajmy. Potężny atak sobie odblokujemy. Chyba że gdzieś tutaj się da tam wejść na górę? Ja nie mogę się potem wspinać, nie? Gdzie tu jest jakieś wejście na tą górę, mi powiedzcie? Jak tam się dostać? Czy to jest specjalnie tak zrobione, żebym ja gdzieś tutaj się kurwa natrudził, żeby tam wejść? No bo na to nie wejdę. Tu mamy tego żurawia jakby. No bo tu to wygląda, jakby miał... O, dobra, tu się udało wejść. No skacz, Crane, czy jak ty się tam zwiesz, dobra. O, jest, udało się tu wejść. Kurwa, żebym sobie gry nie zbugował, nie? Dobra. Ej, no. Co jest? A tu? No bo tu mogę wejść. A tu już mi nie pozwala. Dobra, zejdźmy stąd. To nie ma sensu. Chyba że gdzieś tam drugą stroną, nie? Hmm. Zobaczmy, tutaj będzie widać, czy da się tam wejść. Wydaje mi się, że może być możliwość tą autostradą tam dojście. No tak to wam powiem szczerze, nie widzę innej możliwości dojścia tam. Ej, chyba że... A nie, to nie. Chyba że to jest w tym tunelu? Może być, nie? Że to jest w tym tunelu, zobaczymy. Wiecie co? Chyba tak będzie.
Tutaj gdzieś pewnie jest wejście, no właśnie. Ja już tu kiedyś byłem. Wow, panie! Chuju złoty. Dobra, powoli. Dobra, tu się udało. Kurwa no. Czy to jest viral? No kurwy! Nie mogę tych drzwi zamknąć, no przecież co tu się odpierdala mądrego? To przecież to jest chore. No upierdolą mnie zaraz. O cię, panie. Jak ta gra potrafi frustrować nieraz. Mm. Koktajl Mołotowa. Załatwimy temat standardowo. Chodźcie tu, skurwisyny. I odkręcamy. One przez to chyba przejść nie mogą, wam powiem, wiecie co? Przez ten ogień. I kurwa, jazda, siema, do widzenia. Nie ma mnie tutaj. Idę z tych tuneli w pizdu. Żegnam, kurwa, was, bo przecież to jest chore. Tutaj. Tam w ogóle jakiś skurwol wielki łazi. Dobra, zgubiliśmy wirale, o tyle dobrze. Strategia z mołotowami zdecydowanie zdała egzamin. Otwór, otwórz główny zawór. Co i tu jest główny zawór gdzieś? Nie mów, że tam jakiś znowu wielki skurwiel mi wybie. No chyba was jebie w tym momencie. O kurwa. Tam. Dobra. Delikatnie w bok.
Dobra, udało się otworzyć zamek. Czy ja w ogóle miałem to otworzyć? To mnie zastanawia, wiecie? No chyba jednak nie. <laughs> Kurwa. Ja pierdolę. Ja się zawsze nie, roze- nie rozejrzę, nie? Okej, otwórzmy tą skrzynię. Jest alkohol, także plus jest taki, że chociaż... A nie, apteczki potrzebuję przecież gazę, nie? Ej, ale tu może będzie apteczka, ty. Gaza. Dobra, dawaj tą apteczkę wyrabiamy, przynajmniej to się przyda. Fajnie, że mi się dzisiaj udało w ogóle dwa odcinki nagrać, wam powiem. Bo ostatnio trochę się obijałem i nagrywałem tylko jeden dziennie, a tak zawsze nagrywam dwa, żeby mieć na zapas jeden, jakbym gdzieś tam wyjechał. Jak ja mam się do ciebie, kolego, dostać? Chyba że tu jest jakieś przejście i faktycznie to musiałem otworzyć. Ty, no ale nie widzę. Czy gdzieś tutaj jest jakieś zejście na dół? No bo ja widzę, że tutaj jest tunel, nie? Który zapewne idzie w tamtą stronę. I chyba, że tutaj gdzieś jest jakieś wejście do tego. No jest, patrzcie. Ale czy ja mogę... Mam karabin? Mam karabin. Bo tam ogólnie to nikogo nie będzie poza nim. Ja nawet nie wiem, czy ja tutaj mam jakąś ograniczoną, ograniczony czas na nurkowanie. Mamy karabin. Został odjebany luksusowo. Użyj. Mógłbym teraz powiedzieć, i kto jest debeściak? Naciskamy F. No jak chuj, że te kurwy potrafią pływać. Uciekaj ze strefy wybuchu. Jak on się tam dostał, mi powiedzcie? Nie mam pojęcia.
Na ognie piekielne, coście najlepszego zrobili!
Odkręciłem lokalne zawory i otworzyłem główną śluzę.
Aha, a co z linami balastowymi?
Że z czym?
Na płomienną zgagę, czy wam wszystko trzeba jak krowie na miedzy? To oczywiste, że trzeba zamknąć wszystkie zawory na linii błękitnej, żeby zrównoważyć ciśnienie. Pośpieszcie się, albo będziemy puszczać więcej gazów niż babcia na święta.
No chyba se żartuję. Gdzie to jest? No ja cię pierdolę. Ja tam wystrzelałem amunicję, kurwa. I teraz oczywiście co? Wszystkie zombie zleciały się w tamtą okolicę.
Pozamykaj zawory. Które zawory? Dobra, czy ja mogę to zamknąć, jak oni są dookoła mnie gdzieś? I on się spalił. Chyba wszystkie zawory muszę zamknąć, które są tutaj gdzieś w okolicy. Zamykamy, zobaczymy, czy mi coś zrobią. Dobra, ale zawór jest zamknięty wstępnie. Gdzieś jeszcze powinny jakieś być. Tu jest strasznie dużo tych wirali. Niech one sobie tam pójdą. Który zawór tu jest do zamknięcia? Gdzie jeszcze jest jakiś... Wszystkie niebieskie on powiedział? Linii błękitnej. Dobra, tu jest... Tu jest żół... O, tu jest. Dobra. Mamy zamknięte. Jeszcze gdzieś powinien być jakiś zawór linii błękitnej?
A teraz zameldujcie się u mnie migiem.
O, dobra, mamy wszystkie.
Aj, aj, komandorze.
Nie jesteście w marynarce, synu. Przywołuję was do porządku.
Hmm, dobrze, kolejna misja poboczna skończona. Mi się tak przynajmniej wydaje, że powinien być koniec. Gdzie ty jesteś, typie? No nie, no ten wybuchowy tu łazi. Wypierdalaj ode mnie. Co za typ. Mam nadzieję, że on zrobi coś tutaj, że, że oni wszyscy zginą. Ognie jakieś piekielne ma odpalić, nie?
Dobra robota, żołnierzu. Otworzę główny zawór. Potem przygotujcie się na pokaz całkowicie kontrolowanego zapłonu.
Chciałbym go podziwiać z należytej odległości.
Skoro nalegacie, macie dziesięć sekund.
Z bezpiecznej odległości? Jak nic wypierdoli w powietrze. Co się stanie?
W sumie spoko, nie? Ale to myślałem, że to będzie bardziej imponujące. O, kurwa, tak myślałem.
Znalazłem Jeffa i gaz jest już z powrotem.
Co za ulga. Mówiłem ci, jest niezastąpiony.
Obawiam się, że zastępstwo będzie jednak konieczne.
Dobra, mamy misję zrobioną w takim razie. Dobrze, moi drodzy, kolejna misja poboczna za nami. Tak będziemy sobie robić po jednej, a niech te odcinki lecą trochę krótsze, przynajmniej będę mógł więcej nagrywać. Także na ten moment trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Myślę, że dalej już poruszymy misje główne, bo, bo trzeba się udać na drugą stronę miasta, albo zrobimy te wszystkie strefy. Zobaczę, jeszcze się zastanowię. Okej, trzymajcie się, cześć.